Cześć, po 3,5 godzinach drogi jesteśmy już w Tyrolu. Za mną Zugspitze, najwyższa góra Niemiec. Idealna pogoda, rozpoczęcie alpejskiego sezonu, otwarcie schronisk. Dzisiaj udajemy się do schroniska Coburger Hütte. W wolnym tłumaczeniu można powiedzieć po prostu koburskie schronisko. No i zobaczymy, jak wygląda sytuacja na miejscu. Podobno jest jeszcze śnieg, zresztą widać go na szczycie Zugspitze. Schronisko znajduje się na wysokości około 2000 metrów, tak więc również na miejscu spodziewamy się jeszcze zalegającego śniegu przy letniej 25-stopniowej temperaturze. Tak więc zapraszam. Założyłem mój gustowny kapelusz, co oznacza, że można rozpocząć wędrówkę. Po lewej stronie mamy stację kolejki górskiej, z której rezygnujemy. Jest zbyt piękna pogoda, żeby jeździć kolejką. Poza tym chcemy się przejść, droga zajmie nam około 4 godzin, a w momencie, jeśli wjedziemy kolejką, ten czas skróci się jedynie do 2 godzin. Jest naprawdę nie warto. Tak więc zaczynamy.
Das ist halt ein richtiger Heustadel.
A ja. <laughs> Teraz krótka wstawka organizacyjna. Jeśli ktoś jest zainteresowany wyprawą do koburskiego schroniska, tak zwanej Coburger Hütte, może to zrobić tak jak my, czyli dojechać do miejscowości Ehrwald i zaparkować przy stacji kolejki górskiej na darmowym parkingu i udać się w kierunku właśnie schroniska. Czas, tak jak wspominałem, mniej więcej od 3 do 4 godzin. Jeśli ktoś się załapie na kolejkę, będzie miał ochotę się przejechać kolejką, można ten czas zredukować nawet do 2,5 godziny.
Bardzo ciekawy pan, typowy Tyrolczyk ze swoimi pieskami. Nie można mu odmówić oryginalności. Pieski są piękne. Dlatego pozwoliłem go sobie sfilmować niejako z przyczajki. Niekulturalnie, no ale traktuję go jako element folkloru, który niestety powoli zanika. Znajdujemy się w też dosyć ciekawej lokalizacji. Tak jak mówiłem, zaczęliśmy podchodzić od miejscowości Ehrwald i stąd również jest możliwość podejścia na najwyższy szczyt Niemiec, który znajduje się częściowo w Austrii, częściowo w Niemczech. Oto on. No i od tego punktu mamy około 6 godzin na szczyt. Z tym, że jeśli jeszcze ktoś nie wie i myśli, że na najwyższej górze Niemiec, która liczy prawie 3000 metrów, będzie sam albo spotka jakieś urokliwe schronisko, to się grubo myli, ponieważ na samym szczycie znajduje się coś na wzór praktycznie centrum handlowego, ponieważ na sam szczyt dojeżdżają co najmniej dwie linie kolejek górskich, chyba jedna z Niemiec, jedna z Austrii. Jest to miejsce stricte nastawione na turystów, na bogatych turystów. A co o tym świadczy? Ano na przykład to, że na szczycie można kupić na przykład futra. Jest to miejsce nastawione szczególnie na turystów z Rosji, którzy takie futra tam właśnie zakopują. <laughs> Więc polecam, nie polecam. Alpejskie schroniska w odróżnieniu od schronisk w Polsce są na okres zimowy zamknięte. Teraz rozpoczynamy sezon, tak jak wspomniałem wcześniej, 30 maja. Normalnie schroniska są otwierane. Jeśli ktoś ma ochotę na zimową przygodę, w większości schronisk udostępnione są tak zwane winterraumy, czyli jakby zimowe pomieszczenia, gdzie najczęściej znajduje się piecyk, jakaś koza, znajduje się opał, gdzie możemy się ogrzać. Warto sprawdzić sobie na stronie danego schroniska, czy takie pomieszczenie jest udostępniane, czy jest ono stale otwarte w okresie zimowym, czy też trzeba udać się do jakiejś instytucji, najczęściej do Alpenverein, czyli do Związku Alpejskiego po klucz. Zboczyliśmy lekko ze szlaku i było warto, ponieważ w okolicy jakiegoś gospodarstwa, w okolicy takowego płotu znaleźliśmy taką oto perełkę.
Powolutku dochodzimy do jeziora Seebensee. Tafla jest w sporej części jeszcze zamarznięta, ale mimo wszystko wygląda to bajecznie. Wkraczamy w lodowy labirynt. Taką piękną drogą podążamy w kierunku naszego schroniska, które jest już widoczne na horyzoncie. Myślę, że w granicach pół godziny powinniśmy być na miejscu. Zrobiliśmy sobie prawie godzinną przerwę. Jedyne, co nas wypłoszyło z tego miejsca, to to, że zaczęło nam się robić po prostu chłodno. Jednak bije pewien chłód od tych całych mas śniegu. Dlatego dobrze jest się już powoli zacząć ruszać. Na koniec takie skromne podejście, a za tym wzniesieniem znajduje się już nasze schronisko. Trochę powtórka z rozrywki z mojego ostatniego wyjazdu, z mojego biwaku pod szczytem Roteflu. Z tym, że no, wchodzi się zdecydowanie łatwiej, chociażby z tego względu, że nie dźwigam już tym razem namiotu ani śpiwora. Bardzo fajnie. Ciągle jeszcze w zimowej scenerii schronisko Coburger Hütte.
Tak mniej więcej wygląda nasz pokój w schronisku. Jest to pokój ośmioosobowy. No i muszę szczerze przyznać, że jest dosyć zimno. Mam nadzieję, że nie zmarzniemy w nocy. Ja w tym momencie muszę się już ubrać, bo odczuwam chłód. Ale myślę, że jak zjem jakiś posiłek... Jak zjem jakiś posiłek, to zrobi mi się cieplej. Zamówiliśmy sobie tyrolski specjał. Są to takie kluski zatopione w zupie. Chyba ręcznie robione. Nie mam pojęcia, z czego to jest, czy to jest mięsne, czy to jest tylko... A, tu już widzę takie ciasto chlebowe. Agata ma to samo. Raczej będzie nam smakowało. Tak prezentuje się schronisko od tyłu. Możemy sobie zobaczyć. Z prawej strony znajduje się stacja kolejki, gdzie dowożone są produkty do schroniska. Tutaj jest część sypialna z lewej strony, w której śpimy my. I część środkowa z bufetem, z salą. No i piękne otoczenie Alpy. Na dole znajduje się Drachensee, czyli w wolnym tłumaczeniu Drachen, smok. Można powiedzieć jako smocze jezioro. Dzień dobry, wstaliśmy, a teraz wcinamy śniadanko.
Genauso der Bäcker, der gegenüber von mir ist, genau.
Płatki musli z owocami.
Der, nee, ohne Scheiß, die nicht halten können.
Agata przygotowała coś pysznego do jedzenia. Też bidulka się nie wyspała.
Aber ja echt wie Arsch im Vergleich zu anderen Bäckern.
Ale to jest ogólnie nieważne, bo jest bardzo fajnie, jest piękna pogoda. No i tak prezentują się
Ja, erstens mal das und zweitens, es fühlt sich immer ein bisschen so an, als würde ich das Zeug einkaufen, weil es
szczyty przy schronisku. Zaraz postaram się zrobić jakieś ciekawsze ujęcia dronem.
Ja, das kann schon sein, ja.
Na razie smacznego i do zobaczenia.
2 czerwca. Śnieg, tak wygląda dach schroniska, zasypany jeszcze zimowym śniegiem. Powoli wszystko zaczyna topnieć. Pogoda całkowicie letnia, ponad 25 stopni. Do zobaczenia zaraz na zejściu, na szlaku. Hej. Jeszcze parę metrów i będziemy na dole. Jest to niezła frajda. Można się całkiem nieźle śliznąć na dół. O ile jest to bezpieczne, nie ma jakiejś przepaści, można coś takiego zrobić. Aha. Takie są uroki mokrego śniegu. A też co chwilę zjeżdżam, wywracam się, ale wstaję. Nie chce nam się kompletnie wracać, dlatego przyrządzimy sobie mały, mały, nazwijmy to obiadek.